Kotów chodzić.
To ja pokażę dokumenty, kto to kupił ten samochód.
To po co jacek powiedział, to po co samochód jest? Po to, żeby jeździć.
A ja chcę sprzedać, ja chcę wynająć sobie mieszkanie. Kawalerkę za 1000 zł wynajmę i będę mieszkał. Nie będę musiał się z tobą kłócić.
Ja się nie kłócę. Ja się nie kłócę.
O, właśnie ten kotlecik, co wczoraj kupowałem, co zawoziłem telefon do naprawy. Twój cała chata, twój plac, ja tutaj nie jestem potrzebny, starczy. Tyłek ci się zagoił, starczy, możesz sam tutaj mieszkać.
Ja cię nie wyganiam. I nie nagrywaj bzdur, że cię wyganiam.
A ja już nie chcę tutaj mieszkać. O ile mlek kupił? Pieniędzy nie masz.
No to ja twojego nie mleka nie piję. Ten, co przyjechał, kurtkę mi przywiózł, o to mleko jeszcze. Twoje sami pij.
Na werandzie stoi
Ja nie jestem twojego mleka. Nie jestem nic. Ja chcę, żebyś ty oddał mi samochód. Ja chcę go chcę sprzedać i wyprowadzić cię stąd. To jest moje marzenie.
Wyprowadzisz się. Jak chcesz. Ja cię nie wyganiam.
Ja nie muszę z tobą mieszkać tutaj już. Na stare lata, tak? Zupkę.
Jackowi komputer oddał, temu hulajnogę oddał Rafałowi.
Ale ja oddał? On miał zrobić. Ja na urodziny go zostałem.
I po dziś dzień nie ma.
Dla swojej kochanie. Dla swojego, dla tej, co tutaj była, co nagrywała, co przychodziła. Ona ma synów, czy kogo oddał, zrobił koło i oddał. Dla swojej kochanie oddał.
To nie zapłaci za hulajnogę to dla mnie.
Co mówisz?
Nie zapłaci za hulajnogę dla mnie, jak komuś oddał. Ja zadzwonię, ile ona kosztowała. Niech oddaje mi pieniądze. Ja dostałem na urodziny, dla mnie zabrał, kurwa. Widzicie, kurwa, jakie są ludzie okrutni.
To do mnie nie miej pretensji. Do Rafała miej. Dzwoń do jego.
Ja do niego numeru nie mam, ja nie jestem, kurwa.
Podać?
Ja pierdolę go w dupę. Ja powiem zaraz, nagram jeszcze film. O! Już teraz idzie ten film. O, Rafałka tego pierdolę go w dupę. Może nie być reklam. Na urodziny zostałem od... Przyjechał spod niemieckiej granicy.
Organista.
Organista przywiózł mi rower na
Nie rower, hulajnoga.
hulajnoga, o właśnie. Na prąd całe te, że tylko koło trzeba było zmienić. A Rafałek po prostu wziął do naprawy i ta zginął. I ta zginął, to jak rower zginął.
Wczoraj byłem u jego pod mieszkaniem, to nikt nie chciał otworzyć klatki.
No to niech odda rower.
Nie rower, to
A to jak rower.
hulajnoga.
Na prąd.
Miał jeszcze przedłużyć do ładowania. Mówi, że naładuje, że przywiezie.
No to dla swojej kochanicy oddał tu. Ma na pewno syna, czy córkę, czy co, to oddał. Albo on zabiera i oddaje wszystko.
Albo jeździ.
A zaraz zupkę sobie zrobię. Tacy są, kurwa, właśnie. Dobrze, o, dobrze pato mówił.
Tutaj jego nie trzeba wpuszczać. Już tego Rafałka. On tutaj nie jest potrzebny. On tylko na ciebie nagrywał.
A pieniędzy mi dawał.
Ludzie się z ciebie śmieją. Ciebie wykorzystywał. Jeszcze tylko nie wiadomo jak.
A chodził po śmietnikach i am niam niam zbierał. <laughs> Pomarańcze, cytryny, ziemniaczki, seler, pora. O, a to co?
Wyłącza się.
A ja coś komputer wziął, czy wysłał, czy nie wysłał, to nie wiadomo. Mówił, że wysłał, a
Dobra, już o tym nie gadaj, ja nagrywam film. I wam właśnie to chcę powiedzieć. Chcę ten samochód sprzedać i sobie kawalerkę wynająć. I do widzenia powiedzieć dla Krzysztofa.